Dobry den, biegaczki i biegacze. I znowu jestem w Ostrawie. A konkretnie po raz siódmy. 25 października na stadionie miejskim w dzielnicy Witkowice, gdzie na co dzień swoje mecze rozgrywa klub Banik Ostrawa, odbyła się druga edycja Złotego Maratonu. Jej patronem jest legendarny czeski biegacz Emil Zatopek. Wybrałem się na nią wraz z Asią i Grzegorzem. Po przybyciu na kompleks stadionu udaliśmy się do biura imprezy. Pakiet startowy zawierał numer startowy i agrafki, koszulkę techniczną, ulotki oraz wodę i czekoladkę. Mając w zanadrzu trochę czasu, odwiedziliśmy jeszcze expo po drugiej stronie obiektu. Około 8:30 nadszedł czas, by ruszyć na start. Arena, mogąca pomieścić 15 tysięcy osób, przywitała nas pięknym wschodem słońca. Było chłodno, coś około 4-5 stopni, wiał mroźny wiatr. Należało więc porządnie się rozgrzać. Maratończycy, których było 278, startowali o 8:50. Półmaratończycy w liczbie 485 o 9:05. 287 zawodników na 10 km ruszało o 9:25. Później rywalizowali jeszcze uczestnicy na 5 i 2,5 km, biegu rodzinnego, sztafet oraz marszu Nordic Walking. W odróżnieniu od Ostrawa City Marathon, królewski dystans przebiegał tu nie na czterech, lecz na jednej tylko pętli.
2, 1, start!
Najpierw należało pokonać nieco ponad jedno okrążenie bieżni lekkoatletycznej. Potem zawodnicy wybiegali na miasto. W pierwszym etapie czekały na nas długie odcinki w postaci ulic Zawodni, Ruska i Wystawni. Truchtając nimi mijaliśmy arenę Ostrawar, Kościół Świętego Pawła i zakłady przemysłowe. Dalej była Aleja Warencka i Ciesko Braterska. Tak dostaliśmy się do centrum. Za Ewangelickim Kościołem Chrystusowym odbijaliśmy na prawo, na Żiraskowo Namesti i doskonale nam znany plac Tomasza Masaryka.
Witaj ponownie, Masarykowo Namesti.
Na 8. kilometrze witał nas kościół Świętego Wacława, a dalej most Milosza Sikory. Kontynuowaliśmy wyścig po wschodniej stronie rzeki Ostrawica. Tuż za ratuszem w Śląskiej Ostrawie przyszło nam biec 7 kilometrów ulicą Frydecką. Zlokalizowano tu nawrotki zarówno dla połówki, jak i maratonu. Po jej odhaczeniu natknąłem się na duet Asia Grzegorz.
1/6 dystansu za mną.
Niektórym zmęczenie musiało się mocno dawać we znaki.
Te plamy, które widzicie na mojej kurtce, to nie pot. Z taką intensywnością zawodnicy łapali za wodę izotoniki na punkcie odżywczym.
Prąc dalej naprzód znaleźliśmy się na Bohumińskiej. Zmysł strategiczny podsunął mi w tym miejscu genialne rozwiązanie.
Od paru kilometrów biegnę wraz z grupą trzymającą się pacemakera na 3:30. Nie żebym skończył, czy planował choćby maraton ukończyć w takim czasie. Po prostu tempo na chwilę obecną mi odpowiada. Mam też towarzystwo i osłony przed wiatrem.
Wtedy nie wiedziałem, że przyjdzie mi w tym towarzystwie spędzić następne 21 kilometrów.
Znalazłszy się na Alei Muglinowskiej, wróciliśmy na zachodni brzeg Ostrawicy. Z satysfakcją mogłem stwierdzić, że
Półmaraton z głowy.
dalej trasa wiodła długaśnymi odcinkami Mariańsko-Chorskiej i 28 października. Po drodze przekroczyłem Odrę i spotkałem sąsiadów. Ścigając się z tramwajami, dobrnęliśmy do ostatniej nawrotki. Do tego momentu moja grupa wsparcia znacząco się zmniejszyła. Otuchy dodawał mi fakt, iż
Ściana pokonana.
A ponadto panorama Beskidu Śląsko-Morawskiego na horyzoncie i aforyzmy z Alberta Einsteina. Po 35 kilometrze zacząłem widzieć czerwone słonie. Wiarę w zdrowe zmysły przywrócił mi ponowny widok Ostrawar Areny i jednego z urzędów obwodowych. Ale niestety
Stało się. Po 39 kilometrze opuściłem moich ziomków biegnących na 3 godziny 30 minut. Chciałbym im podziękować za te ładnych parę kilometrów, które przebiegliśmy wspólnie. Walczyłem, próbowałem, ale sorry panowie, nie mam już 36 lat.
Po przybiciu piątki z prowadzącym statystykę dziewczynką biegłem dalej już w pojedynkę. Stadion miejski rósł w oczach. Kończyłem już zawody na Narodowym, Śląskim, Tauron Arenie, Moto Arenie, Atlas Arenie, stadionach olimpijskich we Wrocławiu, Atenach, Sztokholmie i Amsterdamie. Teraz przyszedł czas na miejski w Ostrawie Witkowicach.
Maraton przebiegłem z wynikiem 3 godziny 30 minut 28 sekund. Po ekspresowym odebraniu medalu z wizerunkiem Emila Zatopka spotkałem prawdziwego bohatera tego wydarzenia, mojego pacemakera. Okazało się, że dotarłem niemal dokładnie na zakładany przez niego czas, gdyż celowo narzucał szybsze tempo. Podziękowałem mu, bo był to dla mnie najszybszy od 2 lat maraton w karierze, a w dodatku piękny prezent na 37. urodziny, które miałem 2 dni wcześniej.
Różnie można celebrować urodziny. Ja od paru lat preferuję celebrację na biegowo. Tym razem trafiło na Ostrawę złoty maraton Emila Zatopka. No i muszę przyznać, że uczciłem je w sposób naprawdę godny.
Ten jakże wspaniały dla mnie dzień zwieńczyłem zdjęciem na murawie areny. Półtora godziny wcześniej fotografowali się tu także Asia z Grzegorzem, którzy pokonali wespół półmaraton. Po ponownym spotkaniu, zupełnie jak we wrześniu, również teraz, wizytę w Ostrawie zakończyliśmy w pizzerii Koloseum. Wznieśliśmy tu oryginalny toast piwem, kolą i herbatą miętową. Zaspokoiwszy gastrofazę, pozostało mi już tylko złożyć kolejną tej jesieni dedykację życzenia.
Po mojej mamie, po mojej siostrzeńcach przyszedł czas nie tylko na mnie, ale też na mojego brata Jarek. Ten medal dedykuję Tobie. 100 lat, bracie.
Tak było. Tak wyglądał mój 93. maraton. Ale wciąż nie ostatni.